Witam Was serdecznie. <clears throat> No i cóż, pierwszy dzień postu praktycznie za mną. Mam godzinę w tej chwili, kiedy kręcę 22:15. No to był dosyć aktywny dzień po pracy z moim synkiem. Troszeczkę poszliśmy na hulajnogi, to znaczy on jeździł na hulajnodze, ja się temu przyglądałem, wspierałem go. Czasem podnosiłem, czasem zachęcałem. Zwiedziliśmy tak dwa place, potem gdzieś tam sobie jeszcze pojechaliśmy, znaczy dwa takie skateparki. Potem sobie jeszcze gdzieś tam pojechaliśmy i tak w sumie wyszło, że wróciliśmy całkiem niedawno do domu. Mieliśmy taki fajny czas razem ze sobą. Fajne, fajne rozmowy i fajne, fajne, w ogóle wspaniałe jest spędzanie czasu z dzieckiem. Jak mi minął, albo no mija, no bo zakładam, że nic się negatywnego nie wydarzy, ten pierwszy dzień. Wypiłem jedną kawę czarną. Nie czuję się ani głodny. To jest kwestia też głowy, nastawienia. Wiadomo, że mógłbym jakoś to bardziej celebrować w głowie i rozmyślać, ale staram się nie myśleć o jedzeniu. Chociaż nie jest łatwo, bo mój synek oczywiście przy mnie jadł obiad, nieraz coś tam sobie podkąszał, poprosił mnie, żebym coś mu kupował, więc na pewno jakoś nie wspomaga to takiego startu w głodówce, ale gdzieś myślałem sobie o tym, że na pewno trzeba się do tego przyzwyczaić i świat nie może cierpieć na tym, że ja akurat teraz mam takie wyzwanie i jestem na poście. Jestem Wam jeszcze tutaj winny wyjaśnienia odnośnie wagi, bo wczoraj podałem, że ten start wagi, on naprawdę taki był, to było 169,5 kg, przy czym to było na koniec dnia. Ja też, może nie w pełnym rynsztunku, ale w podkoszulku i chyba nawet w spodniach od dresów stanąłem na wadze, więc ta waga była na pewno, to nie była taka prawdziwa waga moja, tylko to była jeszcze taka waga wieczorna, a tego dnia jeszcze jadłem, więc to była taka waga, no powiedzmy sobie mocno wyśrubowana. Natomiast rano jak wstałem, tutaj oczywiście pojawi się zdjęcie, dzisiaj rano odnotowałem wagę 166,1 i to jest, można powiedzieć, taka waga poranna, od której startuję jak gdyby z całością tego projektu 40-dniowego postu, który, przypominam, ma na celu nie tylko odmianę fizyczną, ale też bardzo liczę na tą odmianę duchową, na zagłębienie się i zagłębianie się w siebie i zmienianie swojego nastawienia i do życia, i do wszystkiego, co mnie otacza. Chęci do życia tutaj jeszcze się tak nic nie zmienia. No tak jak mówiłem, cały czas mały jest tą taką, mój synek, największą dla mnie radością w tym wszystkim i rodzina, i jej obecność. I w zasadzie myślę, że z takiego krótkiego raportu na dzisiaj to wszystko. Nie będę rozwlekał tych filmów. Aha, powiem wam jeszcze, będę wam jeszcze mówił. No dzisiaj zrobiłem w sumie niedużo, choć jak na mnie to w tym stanie to nie jest mało. 5169 kroków. No więc na pewno z czasem to się zacznie, jak będę mógł się angażować i będę się lepiej czuł. Ja mam potworne bóle kręgosłupa, kiedyś miałem wypadek, <clears throat> mam uszkodzony kręgosłup. No i kiedy ta waga u mnie podchodzi do góry, no to przekłada się to na potworne bóle, potworne. Mówimy tu o praktycznie wykluczeniu z możliwości chodzenia dłuższego niż, nie wiem, 200 metrów. I nie mam bólu nóg, nie mam bólu niczego, mam ból kręgosłupa, który mi odcina nogi i muszę po prostu na przykład przystanąć, oprzeć się, jakąś pozycję taką przyjąć prześmieszną, żeby to jądro galaretowate, które mi się tam wysuwa gdzieś podobno i dotyka rdzenia kręgowego, się jakoś tam delikatnie przemieściło, odpuściło. No i znowu mogę kawałeczek tam przejść. Ale to wszystko odpuszcza, wiem, i jestem też dobrej myśli, jeśli chodzi o te kwestie fizyczne, wraz z zmniejszaniem się masy ciała. Także reasumując, ponad 5000 kroków. Dzień był fajny, dużo nie myślałem o jedzeniu, a w przyszłości opowiem Wam o tym, co znaczy być też grubasem i co się z tym wiąże. Prawdziwym, nie takim, że komuś się tam przytyło, tylko takim umysłowym grubasem.
Także sprzedam Wam trochę takich głębszych myśli w tym zakresie. No i czekam na jutrzejszy dzień. Zobaczymy jutro kolejny filmik. Zobaczycie, ile będę ważył jutro. Będziemy mogli sobie to porównywać. Z czasem może pokażę taki wykres. Pospisuję te wszystkie codzienne spadki. Aha, piłem też dużo wody, w miarę jak na mnie. Stosuję tą zasadę, żeby się tam nie trzymać sztywno, że 2-3 litry, tylko po prostu jak mi się chce pić, no to po prostu piję. A mi się dużo aż tak nie chce pić. <clears throat> Natomiast będę się też starał solić solą himalajską albo tą polską. Zapomniałem taką, która jest chyba jeszcze lepsza od himalajskiej, tylko 10 razy tańsza. Kłodawską, o. Troszeczkę solić wodę dla utrzymania i minerałów, i tego, żeby ta woda też tak nie wypłukiwała. Znaczy woda zawsze wypłukuje z nas, wiadomo wszystko, ale ta sól ma dzięki temu troszeczkę zapobiegać takim rzeczom. Cały czas nie podjąłem jeszcze decyzji co do suplementacji. Muszę wrócić do tej wiedzy. No i co? Trzymajcie kciuki. Pierwszy dzień za nami i widzimy się jutro. Także jest ok. Na razie się trzymam. Pozdrawiam.